Przemysław Iwańczyk, witam Państwa bardzo serdecznie. Postaram się wprowadzić Państwa i zapowiedzieć naszą poniedziałkową debatę w Teatrze Studio. Będziemy zastanawiać się, jak to jest być kibolem w Polsce. Dlaczego kibolem? No bo też nie ma jasnej definicji, gdzie kończy się kibic, a gdzie rozpoczyna się kibol. Myślę, że też pochopnie czasem staramy się wrzucić wszystkich do jednego worka, traktując wszystko, co wiąże się z kulturą stadionową, samym złem. Porozmawiam o tym z doktorem habilitowanym Rafałem Pankowskim z Stowarzyszenia Nigdy Więcej, Collegium Civitas. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, bo też futbolowa strona, inaczej, ta kibicowska strona futbolu niejednokrotnie podszyta jest ideologią polityczną. Mamy z nią do czynienia przy okazji, nie wiem, choćby marszów na jedenastego listopada, w innych chwilach, gdzie, gdzie, gdzie znak równości stawia się też kibic, człowiek o poglądach skrajnych, narodowościowych. Pan zgodzi się z tym, że, że jednak dość łatwo takiej pokusie ulegamy i, i też próbujemy no, jasno stawiać tezę, nie zagłębiając się dokładnie w problem?
Oczywiście pewne zasadnicze kwestie należy rozróżniać. Oczywiście futbol jest piękną grą, która może ludzi łączyć, integrować w taki bardzo pozytywny sposób. Nie ulega wątpliwości, że zdecydowana większość polskich kibiców w takim najszerszym rozumieniu tego słowa, prawda, ludzi kochających piłkę nożną, nie ma, nie chce mieć nic wspólnego z żadnymi skrajnymi postawami czy skrajnymi ideologiami, takimi jak rasizm, czy, czy, czy neofaszyzm, czy skrajne postaci nacjonalizmu. Natomiast oczywiście też wiadomo, że istnieje taka agresywna mniejszość, która no, wykorzystuje tę, tę kulturę stadionową i to, co się wokół niej dzieje, do, do szerzenia tych właśnie idei, które są no, ideami społecznie szkodliwymi, niebezpiecznymi, ideami, które zdawałoby się, zwłaszcza w kraju takim jak, jak Polska, doświadczonym przez, przez drugą wojnę światową, przez, przez, przez historię totalitaryzmu, że nie mają racji bytu, prawda? Mowa tutaj o symbolice neonazistowskiej, mowa tutaj o rasistowskich czy antysemickich hasłach, czy, czy wyzwiskach. Oczywiście no, takie, takie zachowania powinny być piętnowane, powinny być potępione i myślę, że zdecydowana większość polskich kibiców pod tym by się podpisała. Nie ma miejsca na, na rasizm czy antysemityzm w piłce nożnej.
Czy podoba się panu w ogóle ta dyskusja, w sposób, w jaki ona jest prowadzona o kibicach piłkarskich? No mam wrażenie, że jednak ten przekaz jest dość jednostronny, bo, bo w tej chwili mamy dwie strony, już wyłączając z, tego, z tej grupy kibiców jest aparat państwa, administracja publiczna po jednej stronie, organizatorzy rozgrywek piłkarskich, czyli Polski Związek Piłki Nożnej, Ekstraklasa S A po drugiej stronie. Jedni ci drudzy mówią, że na stadionach jest bezpiecznie. Policja też o tym mówi, stwierdzając, że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek siedem procent imprez sportowych przebiega bez żadnych zakłóceń. Natomiast, no właśnie, wojewodowie zamykają stadiony, robiąc to prewencyjnie w obawie przed występkami kibiców. Ogólnie udziela się taka atmosfera wielkiej nienawiści wszystkiego, co złe, jeśli, jeśli w ogóle mówimy o, o stadionie.
Mhm. No, niestety zbyt często jest tak, że ta wspomniana przeze mnie agresywna mniejszość, którą można nazwać kibolami, można nazwać pseudokibicami, że ona jakby rzutuje na wizerunku znacznie szerszego środowiska, ale no, mm, tak się dzieje y, także dlatego, że ta milcząca większość kibiców, którzy, którzy nie chcieliby się podpisywać pod, pod tego rodzaju zachowaniami, zbyt często właśnie pozostaje milcząca, zbyt często pozostaje bierna. To jest, to jest jedna kwestia. Inna kwestia jest taka, że ludzie czy instytucje odpowiedzialne czy współodpowiedzialne za, za przebieg tego, te, tego widowiska sportowego, no, tę odpowiedzialność z siebie zrzucają. Jakby nie myślą o tym kontekście społecznym tego, jak, jak widowisko sportowe przebiega, czy szerzej mówiąc, jakby brakuje, brakuje w naszym kraju świadomości tego, jak istotny jest ten kontekst społeczny sportu w ogóle, jak, jak ważne są jakby wartości, które niesie, czy może nieść ze sobą kultura stadionu i kultura wokół stadionu. To, to są kwestie bardzo, bardzo złożone, ale myślę, że na początku trzeba, trzeba wytyczyć wyraźne granice tego, co, co może, a co nie może, czy nie powinno być tolerowane. Na pewno nie, nie, nie można tolerować przemocy, na pewno nie można tolerować rasizmu, na pewno nie można tolerować poniżania drugiego człowieka ze względu na, na kolor skóry, czy, czy ze względu na, na inne cechy. A mamy tutaj do czynienia z takim często paradoksem, nawet na meczach ligowych w Polsce. Właściwie wszystkie, czy prawie wszystkie kluby, i to w różnych klasach rozgrywkowych, mają w swoich składach zawodników z innych krajów czy z innych kontynentów. Więc w pewnym sensie to właśnie drużyny piłkarskie stanowią takie najbardziej może nawet w naszym kraju wielokulturowe środowisko.
Z jednej strony, a z drugiej strony właśnie no, w dalszym ciągu często, zbyt często na trybunach mamy do czynienia z takimi zachowaniami ksenofobicznymi czy wręcz rasistowskimi, no, co stanowi spory, spory kontrast i nad tym należałoby się zastanowić. My od lat jako Stowarzyszenie Nigdy Więcej prowadzimy kampanię Wykopmy rasizm ze stadionów, która skierowana jest właśnie do tych wszystkich kibiców, którzy rozumieją, że, no, że, że sport, że piłka nożna, że futbol nie powinien być taką przestrzenią dla, dla ekspresji nienawiści, a może być po prostu fajną, fajną, ciekawą grą, która może ludzi integrować.
No właśnie, pan reprezentując to stowarzyszenie z pewnością będzie miał wiedzę na ten temat, no bo z tych, z tego, z tych trzech, no nie wiem, z dziesiątych procenta incydentów stadionowych, no znakomita większość przypada na użycie pirotechniki. Mam wrażenie też, będąc bywalcem, tak to się wyrażę, stadionów, że, że jednak tych treści rasistowskich nie ma. Nie ma już krzyży celtyckich, które wiszą bezkarnie na płotach, nie ma treści skandowanych przez, tych, przez grupy najzagorzalszych fanów, które w jakiś sposób godziłyby w drugiego człowieka. Jeśli jest naruszenie tych zasad, o których pan mówił, to poza stadionem. I nawet jeśli to weźmiemy pod uwagę, jak my wyglądamy na, na tle Europy, czy u nas jest absolutnie aż tak źle, jak w tej chwili przedstawiają to media, jak mówią politycy, czy, czy, czy nie, jesteśmy gdzieś średnią europejską, średnią światową albo, albo nawet poniżej.
Tutaj myślę, że można wyodrębnić kilka, kilka kwestii, o, o których moglibyśmy porozmawiać. Po pierwsze, na pewno sporo się zmieniło, jeżeli byśmy porównali sytuację dzisiejszą do tej sprzed lat dziesięciu czy piętnastu, kiedy rzeczywiście tych symboli rasistowskich czy neonazistowskich na meczach było więcej i, i, te, i te zachowania rasistowskie na polskich stadionach były nagminne. To się zmieniło. Myślę, że mogę nieskromnie powiedzieć, że, że, że w znacznym stopniu także w rezultacie naszej działalności, naszej kampanii i także naszej współpracy z instytucjami takimi jak, jak UEFA czy, czy P Z P N, czy okręgowe związki piłki nożnej na przykład, czy nawet kluby, które, no, które też powinny rozumieć, że, no, że rasizm niszczy, niszczy sport. Ale oczywiście byłoby uproszczeniem, gdybyśmy powiedzieli sobie, że to zjawisko należy do przeszłości. Ono niestety nie należy do przeszłości i nawet, nawet idąc tu do studia przejrzałem listę incydentów, które miały miejsce albo bezpośrednio na stadionach, albo W kontekście sportowym, w kontekście, w kontekście futbolowym. Tylko w październiku odnotowaliśmy kilkanaście incydentów o charakterze rasistowskim. Często jest tak, że te incydenty są może mniej, mniej spektakularne w tych największych klubach, chociaż nadal niestety się zdarzają i to nawet w rozgrywkach z udziałem polskich klubów na poziomie europejskim, o czym, o czym pamiętamy, co, co, co miało miejsce w tym roku. Ale mamy do czynienia także niestety z wieloma incydentami na, na tym poziomie niższych lig, gdzie monitoring jest, jest trudniejszy i też często reakcja instytucji odpowiedzialnych za, za te kwestie pozostawia jeszcze, jeszcze ciągle wiele do życzenia. Natomiast jeśli chodzi o poziom reprezentacji, na przykład meczów z udziałem reprezentacji Polski, to tutaj na pewno wiele dobrego przyniosło Euro dwa tysiące dwanaście i ta kultura kibicowania reprezentacji na pewno, na pewno się trochę zmieniła. Też myślę, że mieliśmy jakiś udział w tym, że, że Euro dwa tysiące dwanaście było takim pozytywnym, wielokulturowym doświadczeniem. Prowadziliśmy kampanię Respect Diversity, która była oficjalną kampanią w ramach programu odpowiedzialności społecznej UEFA na Euro dwa tysiące dwanaście, ale też chcę powiedzieć, że byłoby uproszczeniem, gdybyśmy sobie powiedzieli, że wszystkie te problemy zostały, zostały wyeliminowane. Niestety istnieje ryzyko, że osiądziemy na laurach jako, jako kraj, jako społeczeństwo i w związku z tym, że mamy już za sobą Euro dwa tysiące dwanaście, no to stwierdzimy, że, że te problemy znikły. One niestety nie znikły i tutaj w dalszym ciągu potrzeba takiego bardzo konsekwentnego działania na rzecz no, eliminacji tych, tych, tych negatywnych zjawisk i na rzecz promocji także wielokulturowości w sporcie i poprzez sport.
Potraktujcie to, drodzy Państwo, jako przedwstęp do naszej poniedziałkowej debaty. Przypomnę, godzina dziewiętnasta, Teatr Studio na antenie Radia Tok F M. Będziemy tuż po godzinie dziewiętnastej. Dyskutować będą przedstawiciele Polskiego Związku Piłki Nożnej, Ekstraklasy, policji, także ci, którzy to prawo imprez masowych ustanawiali. Mam nadzieję, że będą także kibice. Zachęcam Państwa raz jeszcze, a dziękuję mojemu rozmówcy, pan doktor habilitowany Rafał Pankowski z Collegium Civitas, Stowarzyszenie Nigdy Więcej był ze mną. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
I też pana zapraszam na tę debatę. Jeśli się uda, to, to będzie miło nam gościć pana na widowni.
Dziękuję uprzejmie.
Państwa.